Ciepły wiatr za oknem mym śpiewa drzewom i noc kołysze, rzeki szum odpłynął gdzieś i światełka w niej lśnią. Tik, tik, tak, zegarka głos, tak daleko, a jednak słyszę. Tik, tik, tak, zegarek twój przez odległość i noc. Idzie czas obok nas i minuty rozłąki uchodzą. Znowu dzień, znowu noc, jak obłoki rzucane na wiatr. Górski deszcz za oknem twym warkoczami szarymi płynie. Mokry wiatr, zbłąkany wiatr, z brzękiem stuka do szyb. Tik, tik, tak, zegarka głos, zamknę oczy i jesteś przy mnie. Tik, tik, tak, zegarka głos, mówi sercu to ty. Idzie czas obok nas i minuty rozłąki uchodzą. Znowu dzień, znowu noc, jak obłoki rzucane na wiatr. W mieście mym neonów sto, patrzy gwiazdom w pobladłe oczy. Górska noc, cichutka noc, o mnie każe ci śnić. Tik, tik, tak, zegarka głos, słuchaj dobrze, bo mówi o tym. Tik, tik, tak, najwyższy czas, żeby razem już być. Ciepły wiatr za oknem mym śpiewa drzewom i noc kołysze, rzeki szum odpłynął gdzieś i światełka w niej lśnią. Tik, tik, tak, zegarka głos, tak daleko, a jednak słyszę. Tik, tik, tak, zegarek twój przez odległość i noc. Idzie czas obok nas i minuty rozłąki uchodzą. Znowu dzień, znowu noc, jak obłoki rzucane na wiatr. W mieście mym neonów sto, patrzy gwiazdom w pobladłe oczy. Górska noc, cichutka noc, o mnie każe ci śnić. Tik, tik, tak, zegarka głos, słuchaj dobrze, bo mówi o tym. Tik, tik, tak, najwyższy czas, żeby razem już być, żeby razem już być. Tik, tak. Tik, tak.